Dzień dobry. Bardzo chciałbym Was poinformować o tym, że będę grał na serwerze sigmamc.club, na którym będę nagrywał różne filmiki, na przykład gdzie dajecie mi wyzwania, na przykład bez bani. I gramy sobie wtedy na creepery. Gramy wtedy na creepery. No, tak jak właśnie widzicie, wtedy się gra na creepery. Zabijamy i możecie mi dawać wyzwania pod komentarzami. Kurczę, przegrałem. Ale on jest jakiś chory psychicznie, bo tu połowa serwera ma Irona. Nieważne. Chciałem wam też podziękować za 9 subskrypcji, które wbiliście. Bardzo dziękuję za nie, że doceniacie moją pracę. Ogólnie to też chciałbym was właśnie powiadomić o tym, że się zbliża też kolejny odcinek CurseForge i tym bardziej, że się zbliża nowa seria, o której jeszcze nie wiecie, która zostanie zapowiedziana już za parę dni. Nie mogę wam za dużo zdradzić, żebyście nie wiedzieli za dużo. Mogę jedynie powiedzieć, że będzie ona trudna do przeżycia i że będzie zawierała ona w sobie animację. Więc chciałbym wam bardzo podziękować za 9 subskrypcji, które wbiliście. Chciałbym was też powiadomić, że pod komentarzem, znaczy pod filmikiem możecie dawać komentarze, w którym mam się bić bez przedmiotów różnych. Nie liczą się creepery. Creepery i TNT się nie liczą. I mieczyk. Bez tych rzeczy nie możecie pisać. Że na przykład nie możecie pisać, że bez creeperów, bez miecza. Możecie pisać bez na przykład tarczy albo bez totemów. Możecie właśnie pisać tak. Ogólnie to właśnie będę zamierzał wstawiać więcej odcinków, bardziej wkładać serce w mój kanał. Filmik ten będzie trwał króciutko, bo to jest filmik, który ma was powiadomić o różnych rzeczach. Ojejku. <clears throat> Jeśli na przykład nie będę długo nagrywał, to nie bójcie się, będą nadchodzić następne odcinki z Cave Horrora. Więc co wam mogę powiedzieć, jak tylko to, że się zbliża nowa seria Że się zbliża nowa seria. Że będę robił nowe odcinki. Więcej tych odcinków. Bardziej się starał nad kanałem. O, totem. A ja dedłem. Jemu padł totem, a ja dedłem. Więc co wam powiedzieć niż do widzenia. Nie zmuszam was do subskrybowania. Ale możecie właśnie teraz pisać jakieś wyzwania, na przykład nie bez miecza, bez seta, bez bani, a ja na pewno spróbuję zrobić te wyzwanie, więc żegnam.